Myślę, że zimna fala to jest przełom lat 70. i 80., jeżeli chodzi o to, kiedy to się wszystko zaczęło. Z mojego punktu widzenia, jako praktyka, myślę, że możemy mówić o czymś takim jak zimnofalowe brzmienie. Rozkładając to na czynniki pierwsze, to na pewno wyróżnikiem zimnej fali jest potężne brzmienie sekcji rytmicznej, które wcześniej nie występowało w ogóle w muzyce rockowej, czyli gitara basowa często z efektem typu chorus i perkusja na dużym pogłosie, grana dość często na kotłach, a nie tylko na hi-hacie i breaku. To są właśnie te główne wyróżniki. Do tego dochodzi jeszcze przestrzenne brzmienie gitary na skalę dość niespotykaną wcześniej. I wydaje się, że na tym tle wokal jest trochę jakby bardziej z tyłu. I myślę, że właśnie to przykuło moją uwagę, kiedy w ogóle zacząłem grać muzykę. Myślę, że właśnie w tej stylistyce dość łatwo i naturalnie było mi się odnaleźć.
Charakteryzowanie muzyki słowami jest dużym ryzykiem, bo zawsze znajdzie się ktoś, kto znajdzie bardziej odpowiednie słowa do tego, co słyszy. Natomiast jeżeli chodzi o cold wave, to nie koncentrowałbym się jakoś szczególnie na słowie cold, aczkolwiek jest kluczowe, no ale jakżeż można opisać temperaturę muzyki? Przecież nikomu się nie robi zimno ani ciepło, jak słucha muzyki, natomiast jest to jakieś hasło, powiedzmy, bardzo umowne i jakbym to scharakteryzował, raczej bym pomyślał, że jest to coś mrocznego, coś ponurego, coś nieprzyjemnego, a czy to jest zimne, czy to jest gorące, to jest bardzo, bardzo subiektywna rzecz i na pewno ciężko jest powiedzieć, że utwór jest zimny w momencie, kiedy ewidentnie słyszymy gorącą muzykę i takich przykładów jest ogrom, że zespół gra zimną falę i płyta jest zimnofalowa, natomiast utwór na niej jest po prostu gorący i aż kipi. Więc nie trzymałbym się tego określenia cold, tego słowa, no aczkolwiek no, jest to definicja, którą ktoś wymyślił, jakoś się ukonstytuowała i funkcjonuje przez dekady.
Zimna fala charakteryzuje się przede wszystkim motorycznym basem, pogłosowaną perkusją i użyciem chorusa, jeżeli chodzi o efekty gitarowe. To jest jedna rzecz. Czasami się też na przykład Dajmy na to w X-Mar Deutschland, czy tam innych tego typu zespołach pojawiają się też, są stosowane syntezatory, czy tam po prostu ogólnie prymitywne syntezatory klawiszowe, ale jednak głównie to w tych zespołach liczy się sekcja rytmiczna. Do takich najważniejszych zespołów, takich najbardziej znanych, o których trzeba powiedzieć, to Joy Division, The Cure, Bauhaus, które powstały w Wielkiej Brytanii. Ale to nie one pierwsze były, moim zdaniem, prekursorami. Były to zespoły Kraftwerk i Siouxsie and the Banshees. Jednak ja mam jeszcze jednego kandydata do tego chlubnego miana, gdyż pierwszym moim zdaniem utworem, który by na wyspach, który właśnie charakteryzował to, o czym my mówimy, był utwór mało znanego, znanego tylko wtajemniczonym, zespołu The Tides pod tytułem China's Eternal z 1978 roku.
Kiedy powstał ten gatunek? To podobnie jak z punk rockiem. Jest mnóstwo opcji i mnóstwo teorii i co chwilę się wynajduje ktoś, kto był jeszcze bardziej ojcem chrzestnym każdego gatunku. Natomiast mi się wydaje, że pierwszym zespołem, o którym chyba powiedziano, że jest to zespół, który gra coś zimnego, to o ile się nie mylę, to był to zespół Siouxsie and the Banshees. Może nie bezpośrednio w odniesieniu do ich muzyki, ale wydaje mi się, że to gdzieś tam pod koniec lat 70. powstało i jest to coś, co wywodzi się z punk rocka, z post-punka, z nowej fali. Jest to po prostu jeszcze bardziej ponura i chłodna, no, chłodna odmiana tej nowej fali. Natomiast no, pierwsze wczesne płyty Siouxsie and the Banshees już może nie w całości, bo one jednak były bardzo jazgotliwe i po prostu punkowe. Natomiast są tam pierwiastki według mnie ewidentnie cold wave. No i potem według mnie rozwinął to, może nie rozwinął, ale zrobił z tego gatunek sam w sobie zespół Bauhaus. Właśnie, i to był zespół Siouxsie and the Banshees, który, to może nie jest najlepszy przykład, ale już nawet wczesne ich płyty, pokazuję, są takimi płytami, które są jednak mocno jazgotliwe, aczkolwiek na pewno są już tam elementy ewidentnie cold wave. Według mnie jedną z pierwszych płyt, które ja w życiu słyszałem, które sklasyfikowałem w swojej głowie, to jest płyta Juju. No i trochę późniejsza Kiss in the Dream House, aczkolwiek to już później zaczęło być nazywane gotykiem. Ten zespół później pięknie się rozwinął, nagrywając wręcz popowe płyty, które też mają w sobie ogrom cold wave. To nie jest zbyt lubiana ich płyta i ceniona przez ortodoksów, ale uważam, że jest świetna. Trochę wcześniejsza, czyli zdaje się 88 rok, Peep Show. Przecudowna płyta, moim zdaniem jeden z klasyków gatunku Cold Wave, aczkolwiek jest to już późne lata 80. Natomiast wspomniałem o Bauhaus i no, temu zespołowi nie można tego absolutnie Zabrać, odjąć, bo o ile mnie pamięć nie myli, to to jest kluczowa piosenka i kluczowy utwór, gdzie po prostu weszli goście do studia i nagrali piosenkę, która stała się później zaczątkiem no, potężnego ruchu imidżowo-muzycznego. Potem była ich pierwsza płyta, no i ta, która moim zdaniem jest najgenialniejsza, czyli The Sky's Gone Out. To też jest może nie od początku do końca płyta, którą nazwałbym Cold Wave, ale są fragmenty, elementy i utwory, które po prostu definiują ten gatunek. Więc byliśmy przy Siouxsie and the Banshees, byliśmy przy Bauhaus. Nie można nie wspomnieć o tym zespole. I moim zdaniem pierwszy utwór The Holy Hour jest definicją, moją własną definicją Cold Wave, dlatego że ja miałem z 15, nie jakie 15, 12-13 lat, jak usłyszałem tę płytę. No i szczerze mówiąc, jeszcze nigdy w życiu nie słyszałem czegoś takiego. No niewiele mogłem słyszeć, mając jeszcze 12 lat dopiero, ale pierwsze dźwięki tej płyty i ten pierwszy utwór to jest coś, co jak zamykam oczy i myślę Cold Wave, to jest to. To jest po prostu dokładnie ten utwór. Motoryczny, transowy bas, straszna monotonia. Straszna to jest dobre określenie, bo ona jest po prostu straszna, w sensie takim, że jest przygnębiająca i ponura i potworna. No i no, taki depresyjny klimat, który z tego bije. No nie jest to muzyka lekka, łatwa i przyjemna, ani skoczna. Jeżeli jesteśmy o zespołach, które zrobiły dużo dla tego gatunku, no to moim zdaniem to jest również kluczowy, kluczowy zespół Xmal Deutschland. Według mnie ta płyta to opus magnum tej kapeli, ale również inne ich wydawnictwa są jak najbardziej mieszczą się w definicji, czy też doskonale odzwierciedlają, mówią komukolwiek, co to jest Cold Wave. Później, moim zdaniem, im później, tym ta muzyka była bardziej syntetyczna, czyli dokładano do niej coraz więcej syntezatorów. Generalnie no tak było w latach 80., że one wtedy <laughs> zaczynały dominować w zasadzie każdy gatunek. No to nie można też o wczesnych płytach Sisters of Mercy, ale też i o późnej, bo w zasadzie to jest zespół, który bardzo mało nagrał. No i też taki dość, nie mogę nie wspomnieć o wytwórni 4AD, która według mnie też dużo zrobiła dla tego gatunku. To jest Clan of Xymox z Holandii. Pierwsza i płyta i druga według mnie też są klasycznymi przykładami muzyki Cold Wave, ale też na przykład The Wolfgang Press, bądź jak kto woli Wolfgang Press. Można jeszcze przypomnieć o bardzo wczesnych nagraniach Dead Can Dance, o pierwszej płycie, która jest no, postpunkowo, nowofalowa tak naprawdę. Nie jest tym Dead Can Dance, które zdobyło świat lata później. Jest to jednak zupełnie coś innego i to jest apogeum mroku i chłodu, zimna i ponuractwa.
Pierwsza zimnofalowa płyta, jaką usłyszałem, myślę, że to był Faith zespołu The Cure, płyta z 1981 roku. Ona bardzo mi się spodobała, zawierała te wszystkie właśnie elementy, o których mówiłem wcześniej, ale nie przypadła mi do gustu tak bardzo jak o rok późniejsza płyta Pornography, która myślę, że jest takim prawdziwym zimnofalowym opus magnum. Natomiast gdybym miał powiedzieć, kiedy takie brzmienie w ogóle pojawiło się po raz pierwszy, to myślę, że już na przykład zespół Magazine w roku 80. Używał właśnie tego schorusowanego basu i tej potężnie brzmiącej transowej perkusji. Tak samo Joy Division, tak samo Xmal Deutschland, ale wydaje mi się, że to właśnie The Cure stworzył to, co jest takim wzorcem metra w Sèvres, jeżeli chodzi o zimną falę.
Bezwzględnie pierwszym zespołem, który usłyszałem, grający taką muzykę, to był zespół The Cure i płyta Faith, czyli to, o czym wspomniałem wcześniej, Holy Hour, i równocześnie odkryłem Joy Division. Tak się złożyło, że zacząłem od ich drugiej płyty, czyli od Closer i do dziś uważam, że to jest po prostu coś całkowicie genialnego i patrzyłem przez, że tak powiem, przez całe swoje życie, jak ten zespół i ta płyta i w ogóle ich pierwsza płyta też zyskuje status kultowych dzieł, arcydzieł, czy też dzieł epokowych. To jest zespół, który wywodzi się bezpośrednio z punk rocka i ich wczesne nagrania były czysto punkowe. Później ewoluowali i no, pierwsza płyta Unknown Pleasures też jest według mnie takim, nie wspomniałem o tym wcześniej, ale jest klasycznym przykładem. Niektóre utwory, na przykład ostatni, jest dla mnie zimną falą. Closer to już jest chyba krok więcej, trochę dalej. To były pierwsze zespoły, które usłyszałem. Bardzo ważnym zespołem w moim życiu jest Clan of Xymox, dlatego że kiedyś usłyszałem o nim w audycji Tomka Beksińskiego. Scharakteryzował ich muzykę jako mieszanina Ultravox i Joy Division i do dzisiaj <laughs> uważam, że to jest genialne porównanie, bo to jest dokładnie Po 30 latach mam te same wrażenia, jak słucham pierwszych ich płyt. Natomiast jeżeli chodzi o polskie zespoły, no to bezwzględnie pierwszym zespołem, którym wiedziałem, czy teraz wiem, że to był zespół, który grał zimną falę, był zespół Varieté i piosenka I znowu ktoś przestawił kamienie. Przyznam szczerze, że nienawidziłem tej piosenki na początku i nie cierpiałem tego zespołu, po prostu wydawało mi się to jakieś absurdalne. No ale życie <laughs> pokazało i czas popłynął i okazało się, że to jest właśnie to, co do mnie bardzo przemawia. Bardzo ważnym zespołem drugim jest zespół Made in Poland, na którego też piosenki polowałem, no i 1984. To były inne czasy, to był inny świat, to był inny kraj, nie można było sobie pójść do sklepu i kupić po prostu płyty. Po prostu polowałem na piosenki, nagrywałem je z radia i jak miałem jeden utwór, no to uważałem się, że jestem wielkim fanem tego zespołu. No i tak właśnie było w przypadku tych polskich zespołów wymienionych przeze mnie.
Ja nigdy nie myślałem o muzyce w sposób gatunkowy. Dla mnie zawsze było ważne to, czy muzyka jest dobra, czy zła. Ja słuchałem zawsze mnóstwo... Zawsze słuchałem bardzo różnej muzyki, począwszy od jazzu, skończywszy na radykalnym metalu. I zimna fala była dla mnie jednym z wielu gatunków, ale tym gatunkiem, który spowodował, że w ogóle zacząłem na serio myśleć o zajęciu się muzyką. Wydaje mi się, że to, czego się nauczyłem wcześniej, grając zupełnie inne gatunki muzyczne, w tym także jazz rocka, było bardzo pomocne w początkach Made in Poland, który wydaje mi się, że słusznie uchodzi za jeden z prekursorów gatunków w Polsce. Więc cieszę się, że mogę być jednym z ojców chrzestnych tych muzyki. Natomiast gdybym ktoś mnie się zapytał, który utwór uważam za pierwszy zimnofalowy utwór w Polsce, powiedziałbym, że jest to kompozycja zespołu Brak pod tytułem Teatr. Trochę już zapomniana, trochę starsza niż pierwsze formalne pojawienie się zimnej fali w Polsce. Natomiast cała twórczość tego zespołu znakomicie broni się po latach, a najbardziej broni się właśnie ten utwór.
No mogę dodać, że na pewno powstał zespół Klosterkeller, który do dzisiaj świetnie prosperuje i chyba jako jedyny no, tak regularnie i tak konsekwentnie działał, nie miał żadnych przerw, żadnych rozwiązań, rozpadów, z tego co się orientuję, chociaż nie śledzę ich, bo nie należę do miłośników tego zespołu. I była też Pornografia, o której według mnie trzeba powiedzieć, bo to jest zespół, który też nagrał jedną płytę, oni są, zdaje się, z Łodzi, o ile się nie mylę. I teraz się ukazała reedycja ich pierwszej, jedynej płyty i posłuchałem jej po 30 latach i <laughs> jestem naprawdę pod wrażeniem, więc tych zespołów było dużo. No, nie można nie wspomnieć o Siekierze, o pierwszej płycie. Pamiętam, jak ta płyta się ukazała i byłem wtedy małolatem. I okazało się, że to po prostu jest jakiś w stosunku do tej siekiery oryginalnej, punkowej, takiej hardkorowej bardzo, no to punki były bardzo zniesmaczone, że to co to za w ogóle miękka gra i w ogóle o co chodzi. Natomiast ja się w tej płycie totalnie, absolutnie zakochałem i trwa to do dzisiaj. To była jedna z tych płyt, którą kupiłem, zanim posiadałem adapter. Czyli miałem tę płytę, stała u mnie, ta okładka mi hipnotyzowała i nie mogłem się doczekać, kiedy wreszcie będę miał swój patefon, będę mógł tej płyty słuchać. Jak już miałem patefon, no to zacząłem tej płyty słuchać oporowo i słucham jej do dzisiaj. I uważam, że to jest jeden z klasyków na naszym polskim rynku.
Najważniejszymi prekursorami tego gatunku w Polsce są Madame, Made in Poland i Varieté, którego z tych trzech zespołów uwielbiam najbardziej. Przede wszystkim ze względu na wyśmienite teksty Grzegorza Kaźmierczaka, których operuje w znakomity sposób słowem. Jest przede wszystkim przecież jest znanym poetą, który ma na koncie parę tomików wierszy. Made in Poland i Madame to jednak były zespoły, rzeczywiście było słychać, że te zespoły były osadzone w muzyce brytyjskiej, a Varieté jakby stworzyło, dodało coś nowego do tego gatunku.
O zespole 1984 usłyszałem po raz pierwszy w Jarocinie 85, kiedy chłopaki przyszli do mnie pożyczyć basówkę i oczywiście im ją pożyczyłem. Wtedy, szczerze mówiąc, ich nie słyszałem. Usłyszałem ich dopiero kilka miesięcy później w radiu. Chyba to była rozgłośnia harcerska, a może Trójka. Był to utwór specjalny rodzaj kontrastu, którym zachwyciłem się od razu.
On już pokazywał, jak bardzo dużym talentem jest Mizerny, czyli lider zespołu Piotr Liszcz, który nie tylko jest znakomitym poetą, ale też świetnym kompozytorem. I no, ja bym bardzo chciał, będąc nastolatkiem, pisać takie piosenki, jakie pisał Piotr. Także i myślę, że to, co ten zespół robił na wszystkich swoich następnych płytach w różnych składach, nosi właśnie nosi znamiona muzyki wysokojakościowej. To wszystko do siebie pasuje i każdy dźwięk, i każde słowo, więc uważam, że jest to na pewno jeden z najbardziej istotnych dla polskiej zimnej fali, zresztą nie tylko polskich zespołów, ale też jest to jeden z najciekawszych zespołów historii polskiej muzyki w ogóle. I w zasadzie jedyny zespół zimnofalowy grający nieprzerwanie od 1985 roku w Polsce. I cały czas jest ta zimna fala.
Pierwszy raz usłyszałem 1984 w roku 1985, czyli wtedy, kiedy wydali pierwszą piosenkę, kiedy nagrali pierwszą piosenkę. To był utwór pod tytułem Specjalny rodzaj kontrastu i po prostu oszalałem na punkcie tego utworu. Był ponury, mroczny, po prostu rozłożył mnie na łopatki. Pamiętam, że udało mi się skądś go nagrać, skądś. Podejrzewam, że z programu trzeciego. Chyba tak, o ile dobrze pamiętam, w jakiejś porannej audycji, w ogóle jakim cudem taka muzyka kiedyś leciała o poranku o godzinie 8 rano. Przed wyjściem do szkoły nagrałem go na kaseciaka. No jak wspomniałem, to nie były czasy, gdzie można było sobie pójść i kupić płyty. Po pierwsze, te zespoły płyt nie nagrały, bo jeszcze ich nie miały, były to absolutne początki. Zresztą w tamtych czasach, jak zespół nagrywał płytę, to ta płyta się ukazywała 2 lata później. Albo <laughs> jeszcze lepiej. Więc pierwszym zespołem, który z polskiej sceny, kiedy usłyszałem, może inaczej, 84 usłyszałem po raz pierwszy właśnie w przypadku pierwszego utworu. No i tak się złożyło, że stałem się fanem tego zespołu, bo po prostu zakochałem się w tej muzyce i czekałem na kolejne utwory, które nagrali albo w jakiejś rozgłośni, potem przyszło Sztuczne Oddychanie, Stajemy na raz, Śpiewamy na dwa, Ferma hodowlana. Po prostu były utwory, każdy był nagrywany w innych okolicznościach albo w prawie innych, w tej rozgłośni, tutaj gdzieś singla nagrali. I po prostu było dla mnie to coś całkowicie magicznego, przede wszystkim ta nazwa. Ja dotychczas nie słyszałem, żeby zespół się nazywał, jego nazwa składała się z jakichś cyferek. Zawsze to była jakaś albo Duran Duran, albo Classics Nouveau, albo Flock of Seagulls, albo Exploited, albo Dead Kennedys, albo Joy Division, a to nagle 1984. I to wszystko się jakoś tak złożyło, że ten zespół no, był cholernie istotny dla mnie. No i też nie ukrywam, że teksty, które do dzisiaj pisze Mizerny, są czymś niezwykłym. No. I wtedy jako małolat to potrafiłem zrozumieć i docenić, natomiast dzisiaj już jako dojrzały, dorosły człowiek <laughs> doceniam je tym bardziej.
Po prostu Sado któregoś dnia do mnie napisał: słuchaj Piotr, zostałem producentem płyty 1984 i jest taki pomysł, żebyś przyniósł swoją gitarę, ale koniecznie właśnie tą, i zagrał tam jeden utwór. No i przyszedł do studia, zagrałem dźwięki, które już tam były, ale na szczęście, co było dla mnie bardzo ważne, mogłem dołożyć też coś od siebie i tak to wyglądało. Bardzo się cieszę, że doszło w ogóle do współpracy 1984 i moich kolegów z Dance Like Dynamite i że Sado był producentem tej płyty.
Współpracę z 1984 podjąłem przez internet. Nie znałem nikogo z zespołu osobiście. Byliśmy znajomymi na Facebooku. Połączył nas ze sobą Piotr Pawłowski z Made in Poland, który również grywał w wielu innych zespołach. I któregoś dnia przeczytałem post, który zamieścił Piotr Mizerny Liszcz, czyli lider, mózg, głowa, serce tego zespołu, że płyta, którą nagrali, jest całkowitym dramatem, jest klęską i że on jest kompletnie załamany tym, co nagrali, i że musi to wszystko wyrzucić i tak naprawdę wszystko nagrać od zera. Posypały się komentarze, coś tam, Mizerny, nie świruj, nie gadaj głupot, wyślij mi dwa kawałki, to ci je zmiksuję, bla, bla, bla. Coś mnie wtedy tknęło, ponieważ już od paru lat produkuję płyty swojego jednego i drugiego zespołu i generalnie wszedłem w ten temat i poczułem, że jest to mój świat. Oprócz pisania piosenek, pisania tekstów, to produkcja i robienie muzyki, przepraszam za wyrażenie, robienie jest czymś, co Czuję, że jest po prostu, że to jest mój świat. I poczekałem, aż opadnie ta cała mgła, te wszystkie komentarze, ta cała burza facebookowa i odezwałem się do niego zwyczajnie, o co chodzi, co za dramat, w czym rzecz. Poznałem pokrótce historię tej płyty, nie będę jej teraz tutaj opowiadał, bo myślę, że to nie jest miejsce i też nie o to chodzi. W każdym razie traf chciał, że jednak napisałem odezwałem się do Mizernego w kwestii tych nagrań tej płyty. No i dostałem 3 utwory, trzy MP3. Wybrałem sobie jedną, czyli ostatniego pilota Wimany i stwierdziłem, że najpierw z tym utworem się zmierzę, bo wiem, że chcieli, bo wiedziałem, że chcą, żeby ten utwór był utworem, który no, nomen omen pilotuje płytę. No więc polazłem z tą piosenką do studia, poskładałem ją po swojemu, nadałem jej swoje brzmienie, po prostu ją wyprodukowałem i odesłałem zespołowi. No i okazało się, że to jest to. Następnie zrobiłem jeszcze jeden utwór i jeszcze jeden utwór, czyli w sumie 3, w tym balladę, co było bardzo ważne. No i jak odesłałem te 3 utwory, zespół stwierdził, że tak, no to potem się tak naprawdę zaczęła praca nad całą płytą, która miała składać się z 10 utworów. Ostatecznie złożyło się na nią 9 utworów, jeden odłożyłem na później, może na reedycję, po prostu jakoś mi nie pasował, albo może po prostu nie do końca miałem na niego pomysł. Zmieniłem kolejność utworów, tak się też złożyło, że zajmuję się grafiką i fotografią i projektowaniem graficznym, więc jestem również autorem całej oprawy graficznej, zdjęć zespołu, frontu, po prostu całego layoutu. No i tak to się stało, że później okazało się, że nie we wszystkich utworach są wszystkie instrumenty, wyczułem, że są jakieś braki, że trzeba by coś dograć. Zespół jest z Rzeszowa, ja mieszkam w Trójmieście. Ciężko jest po prostu ściągnąć tutaj nagle kogoś, żeby zagrał po prostu jedną partię gitary. Więc dogadałem się z liderem zespołu, że wszelki gość, którego chciałbym, żeby wziął udział, gitarzysta gościnny, basista czy ktokolwiek, to jak najbardziej jest to dozwolone, nie jest to wbrew religii zespołu, że tylko zespół może grać wszystkie piosenki i nikt spoza nich. No i w ten sposób nakłoniłem Piotra Pawłowskiego z Made in Poland, żeby zagrał solo w jednym utworze. Namówiłem, poprosiłem Tomka Snake'a Kamińskiego z mojego własnego zespołu, żeby też zagrał w dwóch utworach na gitarze. No i tak powstała ta płyta i mam nadzieję, że nie jest to ostatnia nasza wspólna produkcja, bo mamy plany, żeby razem nagrać od początku już do końca i wyprodukować całą płytę, która będzie składała się z 4 utworów i będzie tak zwaną kiedyś epką.